Nie no, ogólnie Turcy, najlepszy mecz fazy grupowej, Turcja. Najdziwniejszy samobój, Turcja. Interwencja turnieju, Turcja. Najlepsi kibice, Turcja. Panowie, jakby ta Turcja odpadła, to by te euro trzeba było zamknąć. Ale poważnie, kapitalne spotkanie. To, co mówi Maciek. Austriacy, ich największą bronią, co jest pressing. Żaden trener przed meczem, jak robi odprawę, nie zakłada, że straci bramkę w pierwszej minucie. I automatycznie ten argument Austriaków był już wyrzucony do kosza. Musieli oni prowadzić grę. Oni tego nie lubią. Oni lubią oddać tą piłkę i doskoczyć pressingiem wtedy, kiedy przeciwnik jest słabo ustawiony. Dlatego Austriacy mieli problem. Montella, selekcjoner, po porażce 6-1 w marcu idealnie ich zeskanował, idealnie ich przeanalizował. Wczoraj wszystkie w pierwszych 45 minutach kapitalne spotkanie. Pod względem taktycznym reprezentacja Turcji nie dała poszczekać Austriakom. Po prostu tam oni nie mogli zrobić nic. Okej, Arnautowicz wczoraj nie dojechał, najsłabszy na boisku i grali bez jednego zawodnika. To trzeba powiedzieć. Z nami kapitalne spotkanie. Janka Bednarka, Pawła Dawidowicza wkładał do kieszeni, zastawiał się, czekał na kolegów z drugiej linii. Wczoraj mu to nie wychodziło i też no bramkarz, no kapitalna interwencja. Tam było zrobione wszystko. Dośrodkowanie, idealny strzał, pada deszcz po koźle i wyciąga i interwencja życia i wydaje mi się, że już pomnik gdzieś tam sobie w Stambule może postawić.